Z tej strony Checkpad i w dzisiejszym odcinku
Tak więc nagrywam to drugi raz, a właściwie to trzeci, bo to jest po prostu, ja potrzebuję wyświetleń i dawno nie wrzucałem. Kurwa, przestań mi z tym pikać. Gdzie to jest? To tu cały czas było, tak? Zamknij się. Z racji, że jestem leniwy, to zaczynamy od dowolnego, bo mi się nie chce. Hej, jakiś fajny kolega chce zagrać i pogada. Nikufsia, no to nieźle. Groźny Franek. No nie, nie, jak mnie groźny Franek. Okej. Chciałem mówić, że jak mnie groźny Franek zabije, to po prostu idę płakać, nie? Ale jednak ja jestem groźniejszy. Oj, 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 nie, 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 nie. Okej, dobra, no to... Groźny Franek. Przeł. Franuś. Nie, klocek mi się skończył. Franuś, Franuś, Franuś do nogi. Do budy. Dobrze, dobrze, dobrze. Jak tam pogoda w lobby? A, mam losować, się bardzo podoba. Butter, tylko że bez double clicka. Kupiłem śnieżkę, ale jestem tu. Jak ja mam się tym budować? Ej, bo tu rudy. Czarny nugget. Ty, nugget, dobrze się czujesz? O, zły piesek, zły piesek, waruj. Buda, buda. O, jeszcze będę ją. Muszę uciec i jeszcze wylosować. Ej, dobra, tu, idealnie. Więc w sumie to... A, no. Zabijam go i zmykam. Proste. Losujemy, losujemy. Dawaj. Jitter. Na bloody. On już do mnie idzie, nie? No. Aha, okej, on się... Ja będę nie mam. Kręć tym. No chyba cię coś boli. Dobra, nie, ja się boję speedbuilda z tym robić. To jest upośledzone. Bo nie, jest mocno niebieski. Nie. Kaktus jest koło mnie, ja się go boję, bo on wygląda na ogara. On do mnie idzie, powiedz, że on do mnie nie idzie, powiedz, że się mnie boi. Jestem dowalony w tą grę. Dowolny, dowolny. A, chodź tu, chłopcze, chodź tu, chłopcze. Nie robisz tego. Ja zabiłem. O nie. Double. Dobra, to mam przynajmniej do bridge'owania, dobry. Idzie tu do mnie. A ja doublem, dawaj doublem go zaraz. Jestem dobry, losuj to. A mamy... Nie, nie, nie. O, zostaw. Nie, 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 nie. Jestem dowalony. Pozdro. Butterfly, dobra. Patrz, popon. Losujemy jeszcze raz, buja. Butterfly znowu. Siema. Nara. Nie, no, jitter, buja. Jeden zmienić teraz. Albo się wydupć, albo zmienić. Mocno, mocno. Nie, to coś jest spocone. Dobra, idę na high grounda, nie ma co. Gram na świecie. Czym ja klikam? Single, no chyba cię coś boli. G. Nie, oni mnie nie lubią. No jeszcze tak, linkę sobie postaw. Zdechnij, zdechnij, zdechnij. Butterfly, buja. Aha. O, no to fajnie. Tygrysek, chodź tu. Tygrysek, tygrysek do nogi, tygrysek do Wojda. Muszę cię do Wojda. Aż chłopak powiedział XD. Chłopak z wrażenia XD napisał. Double. Dam radę, dam radę. Essa. Dowolny, tak, dowolny, nikt nie trollował, nikt nie trollował. No i jakiś spoceniec koło mnie. Trzeba go rozwalić jednym killem, żeby mi nie losowało. Jednym finalem, chyba że chłopak sobie skoczy do Voida. To nie chłopak. Na spocony Egir, do nogi, do no. Co to za... Ty, bo serwer w formie widzę, nie? No to fajne, no to fajne lagi. Jitter. Kocham. Bo będzie. Uuu, chłopcy, chyba cię coś boli w tej chwili. To coś jest spocone. Zostaw. Nie, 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 nie. Aha, proszę cię. Okej. Ja mam super plan na wygraną.
To jest już max high? No dobra. Ej, dobra. Wygrywam to teraz, nie?
5 hours later.
Dobra, nie chce mi się. Siedzę tu już tak z 15 minut i nikt do mnie nie przyszedł, nie? GTA! Nie gram w tą grę, dziękuję.